Cześć, dzisiaj taki temat. Intuicja a lęki. Będę Wam tutaj trochę chrypieć, więc nie przejmujcie się. Niestety nadal nie jestem w dyspozycji głosowej po ostatnim zaziębieniu. W każdym razie intuicja, lęki. Mówi się często, że człowiek powinien ufać swojej intuicji. Nie dlatego, że intuicja to jest jakieś magiczne coś wzięte skądś tam, chociaż można i tak ją, załóżmy, pojmować, że nie wiem, Bóg, anioły, czy tam inna istota ma dla was, nie wiem, przekazy i was chroni. Ale powiedzmy, intuicja, mówi się, że jest to jakby zbiór wszystkich informacji, które mamy i które gdzieś tam podświadomie po prostu przetwarzamy. Możemy świadomie nie mieć do nich dostępu, a nasza podświadomość tam razem, wiecie, robi, robi z tych puzelków jedną całość i dzięki temu jakby daje nam informację, że coś jest dla nas albo nie jest dla nas. No i super mechanizm. I ja się zgadzam, to jest mega dobrze słuchać intuicji. I tak naprawdę, no okej, mamy sobie taką intuicję i powiedzmy, musimy iść na spotkanie. I wszystko w nas mówi, nie idź, nie idź. Bo jeśli mówi idź, chociaż do tego wrócimy, mówi nie idź. Czujemy spięcie w brzuchu, a jak wiemy po angielsku na zasadzie ufać intuicji to jest trust your guts, czyli właśnie tutaj bebeszką. E, czyli czujemy to spięcie, mówimy, mmm, coś jest nie tak, może nie pójdę. No i u normalnego człowieka to działa. Ale co jeśli mamy depresję, chad albo nerwicę lękową? I tu sprawy się komplikują, bo nie wiem jak wy, a ja na przykład nie mam za cholerę ciężką pojęcia, czy to, co mi mówi nie idź, nie idź, stanie się coś złego, nie idź, to jest moja intuicja, czy jest to po prostu stan lękowy, bo lęk też ci zawsze powie nie idź, nie idź, stanie się coś złego, nie idź. A teraz, czy można zaufać do końca intuicji? Bo intuicja może mówić nie idź, stanie się coś złego. I faktycznie stałoby się coś złego. Stan lękowy. <laughs> Więc jakby mam czasem wrażenie, że nie do końca można sobie z tym poradzić tutaj. Rozmawiałam z różnymi mądrymi ludźmi i mówili, a wiesz, bo lęk to jest wtedy, kiedy jakby czujemy właśnie, że nasze ciało całe się spina. A intuicja jest wtedy, kiedy nie czujemy tego spięcia. No to w takim razie mam w ogóle zwaloną intuicję, bo zawsze czuję takie spięcie. I zastanawiam się, czy to w ogóle właśnie nie jest charakterystyczne dla osób ze stanami lękowymi, już nieważne w jakiej chorobie by się to nie wydarzało.
Bo jeśli powiedzmy czuję się w miarę dobrze, albo jestem w nastroju takim górkowym, to dla odmiany moja intuicja zawsze mówi: idź, idź, rób, będzie fajnie, rób. I dla odmiany lęk nie działa wtedy w ogóle. Czyli właśnie albo ten taki, wiecie, ta wskazóweczka w intuicji jest w jakiś sposób zrąbana, albo ta intuicja osób chorych w ogóle nie działa. Nie wiem, no ja dzisiaj na przykład mam spotkanie, mam y, instruktorów w szkole tańca, gdzie, gdzie uczę tańca. I, i od tygodnia już to przeżywam. Iść, nie iść, iść, nie iść, iść, nie iść. No bo ostatni tydzień, w ogóle ostatnie dwa tygodnie są dla mnie mega ciężkie. Jestem znowu przeciążona, co ym, jakby nie ma sensu osobnego materiału o tym kręcić, bo już dużo razy o tym mówiłam, że pewnie u wielu osób, ale u mnie na pewno działa to tak, że jeżeli czuję się przeciążona i za dużo tych małych rzeczy się zbiera, to w którymś momencie no, pogłębia mi się stan depresyjny. I to tak grubo. A jak się pogłębia stan depresyjny, to wszystkie małe rzeczy przytłaczają. I jestem już trochę na etapie, że zobaczyłam maile w laptopie, to zamknęłam laptopa i włożyłam go pod poduszkę, żeby to, wiecie, jak małe dziecko. Ja nie widzę, to mnie nie ma, nie? I takie przeoddychamy, odpoczniemy do następnego dnia za kilka godzin, bo nie mogę sobie pozwolić na to, żeby mnie to zjadło. Więc mam już na to patenty właśnie pod tytułem, wiecie, odłożę, minie. Ale ponieważ jestem przeciążona, no to nie czuję się dobrze i zaczęły mi się właśnie stany lękowe. Jak mam wyjść, trzęsą mi się ręce, jest mi niedobrze, mam wrażenie, że za chwilę wpadnę w panikę, bach, hydroksyzyna, ewentualnie druga, trzecia, no i jedziemy dalej. I od tygodnia mnie to już mierzi. Mówię, nie, nie idę na to spotkanie, nie znam tych ludzi, będę się stresować. No ale z drugiej strony, jeśli nigdy nie pójdę, to ich nigdy nie poznam i nie będę nigdy chodzić, bo ich nie znam. Wiecie, takie błędne koło. No więc w zasadzie mój partner mówi, no dobra, idź, spróbuj, w razie czego cię stamtąd zabiorę. Niby racjonalne, niby ma sens, niby mnie nie zjedzą. Ale z drugiej strony ten głosik we mnie, który mówi, nie idź, nie idź, stanie się coś złego, nie idź. I teraz, czy to jest intuicja, czy to jest lęk? Bo może to być, wiecie, lęk taki uogólniony i nieuogólniony, również taki z dupy czysto pod tytułem na pewno będzie beznadziejnie, na pewno się z nimi nie dogadasz, na pewno cię nie polubią, na pewno się rozryczysz, na pewno zadzieją się same złe rzeczy. Jakby wszystko we mnie mówi, nie idź, nie idź. Jakby mam świadomość tego, że jeżeli znowu sobie rypnę dużą dawkę hydroksyzyny i jakoś już się zbiorę, to na makijażu, trzymając się, pójdę.
No i <clears throat> wiecie, jakby najpewniej dam radę. Może nawet będę miała wizualnie plus pięćdziesiąt do charyzmy, ale czuję się na minus sto pięćdziesiąt i mam z kolei wrażenie, że jeżeli dźwignę to, wiecie, tak w sensie, mm, to następnego dnia będę umierać, bo znowu to będzie jakby za dużo. Too much, too much, nie? Więc yy, to jest, to jest w ogóle straszne właśnie. Ja mam takie wrażenie, że po pierwsze w takich momentach uprzytamniacie sobie, że ta choroba faktycznie jest, że ten, ten chad faktycznie jest, bo no macie momenty, że o tym jakby się zapomina, że jest trochę lepiej, że człowiek robi rzeczy, yy, że ma wrażenie, że jest spoko, a potem nagle się okazuje, że wszystko zaczęło się wysypywać i że jednak nie jest spoko i że jednak radzimy sobie dosyć słabo. Że właśnie nie wiemy tak do końca, nie możemy na sobie polegać. To jest jakby dla mnie takie najbardziej doskwierające, że nie mogę na sobie polegać. Nie wiem, czy to, co czuję, jest prawdziwe. Nie wiem, czy to, co czuję, jest jakby właśnie wypadkową tych wszystkich rzeczy, które mój mózg przemielił. Tych wszystkich informacji, mówi na przykład, nie wiem, nie idź, bo coś ci jakby czujesz, że ci nie pasuje tak naprawdę i może nie chcesz sobie z tego zdawać sprawy z różnych powodów, ale tak naprawdę to tam jest, nie? Jakby nie idź. Czy jest to nie idź takie lękowe? I znowu, jeśli jest to nie idź lękowe, to czy ja powinnam z tym lękiem za wszelką cenę zawalczyć? I powiedzieć, dobra, lęku, nie trzymaj mnie za jaja, pójdę, tak? Dam, dam radę, nie dam się. Czy powinnam jednak nie przebodźcować siebie i nie sforsować tego lęku, tylko powiedzieć, dobrze, lęku, mm, rozumiem, że tam jesteś, <clears throat> przepraszam, jakby lęku, rozumiem, że tam jesteś, nie chcę w tym momencie poczuć się gorzej, więc poleżę sobie pod kocem, tak, i odpocznę, bo to nie jest rzecz, którą muszę zrobić. Bo jeśli jest to sytuacja tak, gdzie czasem nie mamy wyjścia, bo po prostu jakby trzeba, no to można próbować z tym lękiem sobie radzić. Jeżeli ten lęk jest też jakoś super przewlekły, a no nie wiem, nie ma kto za nas robić zakupów, no to jednak musimy jakoś tam ten lęk sforsować, żeby wyjść do sklepu, albo chociaż żeby otworzyć kurierowi, jeżeli przywozi nam zakupy, tak? A jeżeli nie muszę, to czy robić to, czy nie robić? No powiem wam uczciwie, że przez ostatnie dni stosowałam metodę nie robić, po to, żeby się właśnie nie rozpaść, żeby się już tak, wiecie, nie, nie dociążyć na maksa. No ale robić czy nie robić, nie? Słuchać czy nie słuchać? Co zrobić z takim lękiem? Ja jeszcze nie wiem, jaką podejmę decyzję, powiem szczerze. Może wam potem napiszę w komentarzu, jeżeli będzie to was interesowało. Napiszcie, co wy robicie, nie? Słuchacie mimo wszystko tej intuicji? Ona działa u was? Nie działa, jeżeli jesteście chadowcami? Czy depresja, wiecie, nerwice lękowe, cokolwiek, co macie z lękiem?
Czy właśnie mimo wszystko, jeżeli jest to lęk i macie poczucie, że tylko lęk, to to forsujecie, ustępujecie. Co z tym robicie? Bo wydaje mi się, że to jest ciekawy temat i warto go zgłębić, a wasze opinie są zawsze dla mnie mega cenne, bo to też jakby wyrabia mi takie ogólne pojęcie, nie tylko co ja, ale też co inni. Eee, trzymajcie się, kochani. Pa!